Dobra, jaszczurowy, ja rozumiem, że piszesz, że brzmi jak gorszy ten, gorszy rogal, ale musisz pamiętać, że twoja opinia jest zaburzona tym, że dostałeś ciężki knockout od bagiety, k***a, i masz nierówno pod sufitem. W sensie ja rozumiem, no bardzo, o siema słodka kotka trzynaście. Rogal D D L jest bardzo dobrym raperem, może nawet lepszym, ale jedno nie odbiera drugiemu. Może jakaś nuta z bonusem? No słuchaj, jak bonus k***a ten chodzi na siłownię z Wojtkiem Golą, to i może nutę nagra z Ksajkiem. Chłop drze p***.
Siema, super. Ściągać gacie, rozbierać się, a ja pójdę po kondomy.
Opinia o epce Szpaka? Nie słuchałem całej.
O,
Ty masz coś takiego, że jak opowiadasz o jakichś raperach, to myślisz, że któryś ci może na...
pełno ludzi, i do buzi się, no i
No jebać mi raper? No jebał mi każdego rapera w Polsce. Czekam na wyzwanie.
puszczaj mi do buzi się, jak U S A, no i
No nie, Alberto. Joseph Bratan, przepraszam.
ona jest,
No i Paweł Tyburski.
No i mamy...
dupy, mam twardy, chciałem geje są napalone.
No i mamy kolejne walki na Fame. No i Arkadiusz Tańcula. Nie, czekaj, to chyba nie był rap. To, to jak, jakiego rodzaju jest jego nuta?
Coś ich tam rapuje.
I co ci siedzi w głowie? Powiedz mi tylko jedno słowo, no i cię rozbiorę. Teraz każdy bierze chuja na poważnie.
Wy się kurwa śmiejecie.
Tylko proszę nie porównujmy tego, to jest przeruchane.
A jego nuta ma człowieku dziewięć milionów wyświetleń, cokolwiek się wydarzy.
Mamy na
Kurwa, creepa nie dobiłem.
dalej rucham, dopóki nie zacznę.
To na bank przez to twoje pierdolenie.
Jestem pewien, że się spuszczą mi dziś na kolację.
Nie widzę innej opcji.
Jak U S A, imprezę i gay party.
Co ty, co ty, dzieciaku, kurwa.
Może przez Wysockiego?
Tym Hugo Kopterem, kurwa, myślisz, że najebie mojego
C?
Jak U S A, basen, no i po co ci ona jest, jeśli chcesz do dupy.
biseksa?
Jak U S A, imprezę i gay party, pełno ludzi, puszczaj mi do buzi się. Jak U S A, basen, no i wielki chuj. Po co ci ona jest, jeśli wstać do dupy.
Kurwa.
Mój ziom chodzi, by umie
Dobra, S. Ej, kurwa! Ja pierdolę, ale level upa dostał. Ty już chciałem się wydrzeć, kurwa, w niebogłosy.
Dzisiaj mam lepszy lepszy dzień, jasna baczność stoi. Na pokaz, że robię nowa tylko mam dar i dopadnie czasem gorszy dzień.
Lepszy support.
Było mnie, czego tylko dotknę, to jest ospermione, to jest ospermione. Wszystko, czego tylko dotknę, to jest ospermione, to jest ospermione. Hej! Jak U S A,
Do której streamuję? Nie wiem.
pełno ludzi, do buzi się, jak U S A, basen, no i wielkie pusty.
Co ci ona jesteś, pisarz do dupy.
Nie wiem, brachu. Może do pierwszego luza w Lidze Legend.
Jak U S A,
Bo wtedy zawsze mi się odechciała wszystkiego.
pełno ludzi, puszczaj mi do buzi się.
Ale może sobie jeszcze odpalimy ten już dla samych swoich, jeszcze czternaście helki latkę.
U S A, no i po co ci ona jesteś, pisarz do dupy.
Jak już pójdą ci zwyrodnialcy głodni rozrywki. dwadzieścia cztery na siedem. No kurwa mać.
Ona w tym roku ma piętnaście, tak?
Co?
Ona w tym roku ma piętnaście.
No. No tak.
Dziwna zmiana głosu, okej. Czarny kogut, dwadzieścia trzy centymetry, sto trzydzieści osiem I Q, ale bym ją walił w pizdę.
Kurwa, to jest Urgot w dżungli? Ty, co ja dopiero zobaczyłem. To działa?
Kim ty jesteś?
To działa wygyle?
Mikołajem spotkamy się. Święta, magiczny czas, święta i radość w nas. Wszystkim nieważne skąd, życzmy dziś wesołych świąt. Święta, magiczny czas.
No hasz. W U S A. No kurwa, no wypierdalaj. Boże, kurwa. Rzekomo byłem liderem grupy, dwadzieścia sześć i pół kilo, bójdy. Tak tu jest. Polska klasyka, gdzie Urgot napierdala kurczaki zamiast mi pomagać na rzeczce. Co za kurwa śmieć.
Dawaj, dawaj, dalej, wrzuci się jako Urgot Freestyle.
To się nie rymowało, bo masz kurwa zamknięty umysł. Nie wiem, co to jest B N B Warsaw. Powinienem wiedzieć, czy nie?
Kaz Bałagan? No. No to nie, to nie słyszałem.
Album muzyczny Kaz Bałagane.
Był już sieciowy update. Okazało się, że to tak naprawdę żul. Kurwa, i te paczki biją. To tak jak patrzę na Bogdana, to serio nie czaję bezdomnych. Bo się niczym nie różni od takiego żulasa, nie? To oni też by mogli się wziąć, kurwa, iść do pracy jakiejś.
No to chyba chodzi o mindset, no nie?
No tak, czyli bezdomnym się nie powinno nic dawać. Chyba, że...
No i są tacy ludzie, co mówi się, że się nie powinno w ogóle nic dawać, bo wiesz, bo to jest kurwa...
Chyba, że łopatę do ręki.
Że wie, no łopatę, tak zwaną wędkę, no nie?
Wędkę to sprzeda, kurwa. Kupi sobie budę zaszedł.
No, kurwa, przysłowiową wędeczkę, wiesz.
No ja pierdolę, ty!
We, nie...
To okej, oni snajpują moje erki. Bazar ze SteelSeries kiedy? No... Coś ich można zrobić, nie? Ale mało mam sprzętu już. Się mało, no. Jakieś rywalki mi zostały po sto złotych.
Ja się, ja się zastanawiam nad jednym kurwa problemem, no nie? Jak sprzęt od Steela przychodzi do, do tej trójcy,
Kurwa mać. Ja się zastanawiam, kiedy ta kurwa przyjdzie na mida, kurwa, jak tylko Korki gra pod moim turetem, kurwa, mając Walkirię, która ma trzysta range'a dasha.
to jak on ma zostać...
No.
Jak przetransportować sprzęt od Trójcy Świętej do ciebie?
Samochodem.
Tak, ale kto to zrobi?
Kierowca. No kurwa, no.
To nim będzie?
Daj asystę.
Don't act like I never told you.
Jak jest to jakiś pracownik U P C na czacie, to pierdol się, kurwo. Proszę. Ho! Zrobił to jebany! Boże, jestem kurwa niesamowity, nie? Jestem niesamowity jak niesamowity Spider-Man. Dobra, Malignance. Co ja grałem teraz na tym herosie? Może to? O! No to? No. Nic ja P B. Nie to. Nie, liczby to trolling. Klasyczny błąd nowicjusza grającego A P z Realem. Budowanie Lichbane'a.
Kasia, kurwa, jebana Kasia, kurwa, Kasia, kurwa, Kasia, kurwa, Kasia, kurwa, jebana Kasia, kurwa, Kasia, kurwa.
No.
Kasia, ty kurwo jebana, życzę ci ty, to się kurwa złamał, we dwóch zamordowali, kurwo jebana, zgwałcili cię, kurwo jebana, i chuj.
Czemu Senna w dziewiętnastej minucie ma i E K, kolektora i Youmuu? Kurwa mać. Czemu mój A D C ma osiemdziesiąt creepów? Boże. Co tam kurwa szczekasz? Bo to widz? No ja wiem, że to jest widz, no ale czemu każdy mój widz to musi być pierdolony nieudacznik i życiowy przegryw?
Nie rozumiem nic życia. Nogi rozjebała za piętnaście trzecia. Co tam, co tam, co tam dzieciak? Chodzę sobie po fryzjerach, lokalach i sklepach. Tutaj będzie trzy, tutaj bez nakładki. I nie chcę do geja, jak już to do koleżanki.
Zamknij mordę.
Brzydki proszę nie podcinać, każdy się tutaj gapi.
Kurwa mać. Pomóż, chuju.
Jak na muzykę. Śmiecie chcą się tarzać w moim gównie, poznać jak mam na nazwisko i dowiedzieć czym się trudnie.
No i git. Nie wiem, chłop odpala ją umu ze swiftnessami, kurwa mnie... Ajajajajaj. Kurwa, czterdzieści sekund przerwy zaś. No trzy pięć, no ale ja nie powinienem mieć trzy pięć, tylko powinienem mieć siedemdziesiąt zero, kurwa, tylko mój team, kurwa, wysysa pałę. Co on, kurwa, robi?
Zostaw kokę, napij się coli, nie znam cię, zająłeś mi stolik, private reserve, ojcze Doni, zostaw kokę, napij się coli. Jak zwykle zaczynam od deseru, czaisz bazę, weź nie kameruj, ja masz lusterko kieruj, w kieszeni puła papieru, kurs na lotnisko, lecę do Peru, lecę do Peru, lecę do Peru. Kurs na lotnisko, lecę do Peru, lecę do
Ech, kurwa, klasycznie wysnajpił moją erkę na streamie, widział gdzie rzucam. Szkoda, że już nie da się uczciwie zagrać, kurwa, mecza, nie? No kurwa mać. Dobra, jadymy, kurwa, na topa. Co tu się what's going on? No szora robimy? No dobra, nie? Ja mogę. No kurka wodna. Dobra, git. Jeden flagek dla Czajka. Stąd trzeba robić zwiewkę.
Kurwa, zaś tego streama wyjebało?
Na sekundę.
Dobra, na sekundę, ale to nie powinno w ogóle wypierdalać streama, ty. Boże, to U P C takie kurwiszonki.
No fakt faktem bagieta ma lepszego neta i to kurwa na radiówce.
Aaaa! Czemu on flashnął za mną? Aha, bo snajpi, zna każdy mój ruch. No tak, snajperzy, snajperzy. Nie no kurwa, że Urgota też wysnajpił, to jest chuj. Nigdy nie paliłem kraku. Nie wiem nawet co to jest. Znaczy oprócz tego, że coś, żeby płytki nie było trzeba. <laughs> A to chyba ta kokaina na łyżce.
Tak, forma kokainy.
No nie wiem, kurwa, jak mamy wygrać tę gierę. Nie no, lecę do Peru, właśnie kamerą. Boże, kurwa! Ten jebany useless chuj też, kurwa, miał pięć jeden, tym chujem i ma pięć siedem teraz. Blachę robi. Przegrana, kurwa, gra przez bota i chuj.
Co ten błazny robią, kurwa? Nie. O M G. No kurwa, zdążył ktoś, kurwa, kaleko jebany normalnie, kurwa, jak człowiek. Kurwa mać. Kurwa, dobrą stronę. Tośmy kurwa wzięli counterpika, nie? Na Xantiego. Tośmy kurwa wzięli. Jebany useless kurwa na Vayne, no i useless kurwa na tym jebanym suporcie. Ale to nie ma znaczenia, ile Malignance zadało obrażeń, kurwa, baranie jebany. Daje i tak statystyki dobre, a to kurwa ja nie trafiłem żadnej erki w tej grze, to jaka Malignance ma, kurwa, ja to, to obrażenia zrobić, kurwa. Ale nie trafiłem erki, dlatego że te kurwa patałachy nie potrafią unikać jak ludzie. Chodzą kurwa w losowe miejsca, ja nie wiem, czy oni mają monitor w ogóle. Kurwa i przegrywam na gości, bo są za słabi kurwa dla mnie. No patrz, czemu kurwa nagle kurwa stwierdził, że pójdzie w dół? Dlaczego kurwa? Idą kurwa stitchować, a on kurwa stwierdza, idę w dół se X D lol. Czemu? Czemu kurwa? Jaka kurwa zależność kurwa tym kierowała? No mówię, oni się losowo ruszają kurwa, przegrałem przez R N G. Boże, tu też zawardzone kurwa. Kurwa jebana kurwa! Gdzie ten Twitch kurwa? Co tą słodką kotką robiłeś tu? Wytłumacz mi kurwa, jak wave jest tutaj kurwa. To co ty tą słodką kotką kurwa żeś robił tu w tym miejscu kurwa? Zamiast badać kurwa na niewidce kurwa, wyniuchać. Ty kurwa słodką kotką jebaną. Nie wiem, chuj z tym, no bot przejebał grę i tyle, no koniec, kropeczka.
Patrz, że ja jestem bardziej useful od ich kurwa midlanera, mimo tego, że to ja byłem ruchany w dupsko. No tak, no tak. Kurwa, każdy widział, każdy widział. Nie, kurwa, no nie wytrzymam. Oni na serio nie umieją chodzić, nie umieją. Nie wiem, Senna na kurwa sześciu itemach, Senna na A D carry, kurwa, sześć itemsów, co kurwa robi. To jest kurwa żenada.
Gorgeous, flow fucking flawless. I know the talk is cheap, but for me you can't afford it. Girls in my cauldron, mixing up the potion. Young white witch in the sticks just
No wkurwiłem się, no wkurwiłem się, nie będę ukrywał.
posted in the corridor.
Nie robię useless buildu, kurwa, głąbie jebany. To nieważne jak ja bolid zrobię, kurwa. Jak Senna ma, kurwa, i tak jest bogatsza ode mnie o sześć tysięcy przedmiotów, kurwa, to ja i tak nieważne ile przedmiotów kupię, to ona ma, kurwa, więcej przedmiotów. No a pierdolę, to za grzyb. Kurwa, no czemu on, kurwa, nagle idzie, kurwa, w górę naokoło, no o co tu chodzi, no?
Oho, elo.
Szmato! Wejdź w nią, kurwa! Kurwa, Senna nas, kurwa, nie wiem, pod Nexusa podchodzi, że mi wyjebać autoatak. No niesamowite to jest, kurwa. Ten chujała i pierdolone gówno też nic nie potrafi zrobić, kurwa. Wen uśles jebany. Pierdolę. Nie, my jesteśmy w stanie... A Boże, kurwa, przez tego chuja wszystko. Przez wszystko przez tego chuja.
Nie wiem, oni kurwa sobie biorą karmę, ja mam kurwa chuja, no. I tyle. I koniec gry. Nie wiem, to scena ma zaraz kurwa pięć tysięcy range'a. Nie wiem, kto ma do niej podejść. No nic, no G G kurwa, jebać tego bota w pizdę. Jebać tego supporta kurwa, nie, pokrakę. I to jeszcze przypominam, przypominam, że to się wszystko wydarzyło kurwa, jak karma zeszła trzy razy na mida. Także podwójny chuj do dupy tym kurwom z bota. No czego się spodziewać kurwa po tych nieudacznikach jebanych, no. Wypierdalaj.